Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie. Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri. Geralt nie zdołał jednak dotrzeć do Hendrika. Wyprzedził go dziki gon. Na miejscu Wiedźmin znalazł tylko trupa agenta. Szczęśliwie upiorni jeźdźcy nie dotarli do jego notatek. Z ich lektury Wiedźmin dowiedział się, że Ciri gościła u lokalnego możnowładcy, barona, i zadarła z jakąś wiedźmą.
Hej, hej, zapraszam Was na podróż po fascynującym świecie Wiedźmina Trójki. W ostatnim odcinku zaczęliśmy naszą przygodę prowadząc Ciri i dziś kontynuujemy. Musimy zebrać rzeczy na olej na wilkołaka. I oczywiście nie trzeba chyba wspominać, że w sadze Ciri nigdy nie musiała sprawdzać śladów, żeby się dowiedzieć, jaka bestia je zostawiła. Tak naprawdę nigdy nie walczyła obok Geralta z jakąś bestią. No i w sadze nigdy nie zdarzało się, żeby Wiedźmini tworzyli jakieś oleje na miecze. Jedyna rzecz, która ich wspomagała w walce, to były eliksiry i znaki. No i oczywiście ewentualnie jakieś srebrne dodatki, czy na przykład srebrny łańcuch albo srebrne ćwieki na rękawicach. Nie było olejów, nie było petard.
Wilki, słyszysz?
To jest taki dodatek do gry. Run też nie było i runy są w ogóle ciekawe, bo w grze mamy runy. W grze mamy runy związane z bóstwami słowiańskimi, natomiast w sadze bóstwa słowiańskie nie występowały. Tu był zupełnie inny panteon, choć co prawda nie był za bardzo wspomniany. Wspomnianych było kilka bóstw, które nie były rozwinięte. Jedynym takim bóstwem trochę bardziej znanym była Melitele, czyli boginka kobiet płodności.
Rodzice często wysyłają dzieci na słodką ścieżkę. No dobra, mam już wszystko. Teraz trzeba znaleźć jakieś miejsce, gdzie rozpalę ogień i spokojnie zrobię olej.
Czeka nas walka z wilkołakiem, której się trochę obawiam, biorąc pod uwagę ten stopień trudności. A jeszcze teraz nie mamy możliwości używać specjalnych innych
Ej, co robisz?
Smarowidło na miecz.
zdolności Ciri, więc być może trzeba będzie tę walkę powtórzyć.
No. Zobaczymy, czy receptury wujka Vesemira nadal działają.
Dajcie w ogóle znać, czy jest możliwość jakiejś lepszej walki, mniej chaotycznej. No dobrze, to idziemy za Małgosią.
A może raczej nie pójdziemy, bo mi się chyba Małgosia zablokowała. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś przeszkoda w grze. Spróbujemy dalej pójść. Może gdzieś się pojawi za nami. A może spróbuję ją przepchnąć stamtąd. Czasami to się udaje. Byle żeby się samemu nie zablokować. Dobra, nie przepchniemy Małgosi, więc idźmy. Może jak się odpali cutscenka związana z wilkiem, to Małgosia wróci na swoje miejsce. Nie chciałabym cofać całości progresu.
Tędy, przez jaskinię.
No to prowadź.
No nie, nie idzie za nami. Wydaje mi się, że trzeba wejść do tej jaskini.
Trochę tu ciemno.
O, słyszę ją, ale
Boisz się?
A ty?
dalej nie idzie.
Nie.
To ja też nie.
No mam nadzieję, że filmik to naprawi.
Co?
Król wilków, teraz mi wierzysz?
Wierzę. Schowaj się.
No to powalczmy z wilkołakiem. Będziemy mieli w grze kilka walk z wilkołakami tak naprawdę. Natomiast w sadze Wiedźmin nigdy na żywo jakby nie walczył z wilkołakiem. O Jezu, jak on bije. Odsuńmy się, złapmy trochę życia. Natomiast w sezonie burz było wspomniane, że Geralt uratował jednego wilkołaka. Nie zgładził go pomimo zlecenia. Udawał, że go odczarował. I ten wilkołak zresztą pomógł mu później w odnalezieniu kryjówki pewnego czarodzieja. No, jesteśmy blisko, może uda się za pierwszym. A, był pierwszy. No dobra. No to powtórzmy walkę.
Uważaj!
Tym razem ostrożnie i mamy. Wilkołak ubity.
Aleś mu dała popalić. Nigdym czegoś takiego nie widział.
Mała, chodź, możesz wyjść. Miałeś szczęście, że tędy przechodziłyśmy. W lesie natknęłyśmy się na kogoś, kto miał go znacznie mniej.
To Jaren. Wracaliśmy z Podgajów, kiedy to bydle nas dopadło. Mnie udało się uciec, ale Jaren...
Bez szczegółów, nie przy małej. Masz w domu jakieś bandaże, coś do odkażenia? Trochę mnie poharatał.
Ja to nie, ale mój pan to potężny człowiek, na pewno ci pomoże. Może nawet jaką nagrodę da za ubicie wilkołaka.
No dobra, prowadź do swojego pana.
Na szczęście zaraz koniec rozgrywki Ciri, wrócimy do Geralta.
No i kogoś się tu przyprowadzili? Przecież to nie jest moja córka.
A ta druga?
Żadna, kurwa! Chyba potrafię rozpoznać własną córkę.
Ale ta starsza może i nie wasza, ale całkiem podobna. Nie? To jak? Panie, nagroda będzie?
Ja ci, kurwa, dam nagrodę. Wypierdalaj mi stąd, zanim psem poszczuję!
Jak na strach przed baronem, to dosyć wolno szedł.
No, jak tam, dobry gulasz?
Bardzo. Dziękujemy, nie jadłam nic od...
Widzę. No, cieszę się, że smakuje. Jak się posilicie, macie przygotowaną kąpiel, no. I chyba się prześpicie, co? Małgosia na zapiecku, a dla ciebie każe przygotować pokój gościnny naprzeciw kuchni.
Dziękuję, ja...
Jedz spokojnie. Pogadamy, jak odpoczniecie.
No i wracamy do Geralta, całe szczęście.
Przykazałem ludziom, żeby mieli nad nią pieczę i zostawiłem ją, żeby odpoczęła.
No i?
No to już temat na całkiem inną rozmowę.
No tak, oczywiście musimy wykonać coś dla barona, żeby nam dalej opowiedział, co u Ciri.
Co się stało z tą dziewczynką, która z nią przyszła?
Z Małgosią? Nic. Jest tutaj, pomaga w kuchni. Po tym, co usłyszałem od Ciri o jej rodzicach, wolałem nie wysyłać jej z powrotem do domu. Tu jest bezpieczna. Ma wikt, opierunek i na pewno niczego jej nie zabraknie.
A co z Ciri?
Mówiłem ci, to temat na inną rozmowę.
A mnie się wydaje, że na tę samą. Gadaj.
Nie tak ostro, Wiedźminie. Przecież chcemy dojść do porozumienia, prawda?
Rozumiem, że chcesz przehandlować te informacje.
Bystry jesteś. Współczuję ci z powodu twojej zguby, ale tak się składa, że moja córka i żona zaginęły. Posłuchaj. Proponuję układ. Znajdź moich bliskich, a powiem ci wszystko, co wiem o dziewczynie, której szukasz.
Skąd mam wiedzieć, czy mogę ci zaufać? Jaką mam gwarancję?
<laughs> Absolutnie żadnej. Poza moim słowem.
Pomogę ci. Znajdę twoją rodzinę, ale potem opowiesz mi wszystko, co wiesz.
Masz moje słowo. Kabus! Ten człowiek ma tu immunitet. Nikt nie może go niepokoić. Nie rób oczu jak ciele. To na potwierdzenie mojej dobrej woli.
Kiedy ostatni raz je widziałeś?
Przepadły po ostatnim nowiu, jakby je amba wzięła.
Jak to przepadły?
No, normalnie. Obudziłem się rano, a ich nie było.
Zanim zacznę ich szukać, muszę wiedzieć, jak wyglądają.
Tamara, moja córeczka, na wiosnę skończyła 19 lat. Mikra dziewuszka, sięga mi tako do ramion. I oczy ma piękne, zielone, po matce. A moja żona Anna ma na karku już 40 wiosen, ale nigdy się do tego nie przyznaje. Włosy ma gęste, czarne jak smoła. Wiąże je w kok z tyłu głowy.
Próbowałeś ich szukać?
Od razu rozesłałem ludzi, ale oni się do tego nie nadają. Ostatni worek ziarna to by chłopu spod ziemi wydarć, ale człowieka w życiu nie znajdą. Poza tym Velen to bagna i podmokłe lasy. Mnóstwo niedostępnych kryjówek. Jeśli ktoś chce kogoś ukryć, to tylko tutaj.
Dwóm kobietom musiało być ciężko żyć w takim miejscu.
Co to znaczy w takim miejscu? Miały tu wszystko, czego zapragnęły. Przepiórki na obiad? Proszę bardzo. Niebieskie wstążki tu są wedle życzenia.
Chodziło mi o towarzystwo twoich ludzi. Nie naprzykrzali im się?
To banda skurwysynów, ale znają swoje miejsce. Wiedzą, że gdyby któryś choć raz krzywo spojrzał na Annę albo moją córeczkę, zajebałbym jak psa.
Przed ich zniknięciem działo się coś niezwykłego? Zachowywały się jakoś inaczej?
Coś niezwykłego? Nie. Chłopi raz przyszli ze skargą, że potwór zagryzł babę przy studni, a wcześniej jeszcze jakąś dziewuszkę, ale to zwyczajna rzecz w Velen. A moje kobiety? Anna po staremu cicha jak myszka, a Tamara zajęta swoimi sprawami. Nic niezwykłego.
Może ktoś się porwał. Masz wrogów?
Tam, tacy wrogowie. Nic nie warte chujki i wkurwieni chłopi. Żaden nie ośmieliłby się podnieść ręki na moją rodzinę. A ci starzy, którzy może i by się ośmielili, dawno gryzą piach.
To ciągle za mało. Mogę obejrzeć ich pokoje?
Po co?
Może znajdę tam jakieś ślady.
Nikt obcy nie będzie grzebał w ich rzeczach.
Chcesz, żebym je znalazł, czy nie?
Chcę.
To pozwól mi pracować.
Niech będzie, ale pójdę z tobą. I tak muszę otworzyć drzwi.
No dobra, idźmy poszukać, przeszukać pokoje córki i żony barona. Zobaczymy, co się tam wydarzyło.
Wiesz, moja córeczka, gdy była mała, bardzo lubiła zwierzęta.
Nilfgaardzkim ścierwem.
Kiedyś zobaczyła na ścianie poroże jelenia i wiesz, o co zapytała?
Pojęcia nie mam.
A ten jeleń ma pupę za ścianą. <laughs> Rozumiesz? Jeśli ktoś zrobi jej krzywdę, obedrę skurwysyna ze skóry.
To tutaj. Kurwa, znowu się zacięły. To nasza sypialnia. A tam jest pokój Tamary. Tylko nie rób bajzlu.
My zaczniemy od pokoju Tamary.
Gdy wrócą, chcę, żeby zastały wszystko tak, jak zostawiły.
Tamarę oczywiście spotkamy w Novigradzie, wydaje mi się, a może w Oxenfurcie. I coś mi się ubzdurało, że można było jej wręczyć lalkę, którą zrobił baron. Ale poprzednio jak to robiłam, to nie było takiej możliwości, więc będę musiała sobie poczytać, czy
Lalka? Co za brzydactwo. Wygląda jak laleczka, w którą wbija się szpilki, żeby zrobić komuś krzywdę.
to mi się jakoś po prostu gdzieś przyśniło, czy faktycznie można tak poprowadzić quest. I czy w ogóle można zrobić tak ten quest, żeby ona wróciła do barona. Bo ostatnio nie udało mi się tego dokonać, została w Oxenfurcie, czy w Novigradzie, bo teraz oczywiście nie pamiętam. I tak, Tamara zaczęła wyznawać wieczny ogień,
Kadzidło i stary klucz. Ciekawe, które drzwi otwiera.
więc pójdziemy sobie sprawdzić, gdzie ten klucz nas doprowadzi.
Anyż, sandałowiec i coś jeszcze. Szafran.
Dla mnie ta woń nigdy nie była za bardzo sensowna, w sensie nigdy nie była za bardzo czytelna, jak iść w kierunku tej woni. Zawsze łatwiej mi się patrzyło na ślady.
Fararararararara. Czego tu szukasz, przybłędo?
Idźmy dalej w dół.
Może wyprowadzimy pokrakę. Pokraka chyba śpi.
Otwórzmy drzwi i sprawdźmy, co tu się działo.
Ołtarzyk. A więc wieczny ogień dotarł też do Velen.
No dobrze. Tamara oczywiście jest wściekła na ojca, bo ojciec jest pijakiem, jest alkoholikiem. I dowiemy się tego, jak będziemy z nią rozmawiać. Natomiast no, nie była to trudna decyzja, żeby uciec z takiego domu. Idźmy teraz pogadać z baronem, a później przeszukamy pokój.
Anny. Tu się oczywiście zgubiłam. Ja się w budynkach nawet w rzeczywistości gubię. A co dopiero w growych. Tu chyba już nic więcej nie mam do sprawdzenia. Tej lalki nie podniosę.
Lalka? Co za brzydactwo. Wygląda jak laleczka, w którą wbija się szpilki, żeby zrobić komuś krzywdę.
Ale weźmy tą może. I idźmy do barona.
Rozejrzałeś się już?
W pokoju Tamary znalazłem lalkę. Możesz mi coś o niej powiedzieć?
O lalce? A co może być ciekawego w lalce?
Może być związana z obrzędami czarnej magii. Skąd Tamara ją miała?
Czarna magia chybaś zgłupiał. Sam ją dla niej zrobiłem. Miała wtedy ze 4 czy 5 lat. Byliśmy na targu w Wyzimie i zobaczyła czarodziejkę Triss Merigold. Uparła się, żeby mieć lalkę jak czarodziejka. Wtedy nie było mnie stać na takie rzeczy, więc własnoręcznie zrobiłem zabawkę.
To ma być Triss? Bez urazy, ale kariery w lalkarstwie nie zrobisz.
Ciekawe, jakbyś ty zrobił lalkę z kawałka drewna i kilku szmatek.
Chyba coś pominąłem. Pójdę się jeszcze rozejrzeć.
No dobra, popatrzmy, co tu jest do zbadania.
Drewniany świecznik. Ma ułamaną nogę.
Tak doszło tu do awantury, już wam mogę powiedzieć, której oczywiście baron nie pamięta, bo był w amoku alkoholowym. I wtedy Anna poroniła.
Ściana ma inny kolor, jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Może tamten obraz? Wielkością pasuje.
I też jakby nie była to trudna decyzja, żeby opuścić barona. Annę spotkamy i to całkiem niedługo. I quest z nią związany można rozwiązać na kilka różnych sposobów i też spróbujemy go rozwiązać tak, żeby ona przeżyła.
Świeże kwiaty. Jakby miał nadzieję, że mogą wrócić w każdej chwili.
Choć jeżeli iść prawidłowo wraz z postępem zadaniowym, to Annę nie udałoby nam się uratować.
Baron i jego żona wyglądają na szczęśliwych.
Ona w końcu by zginęła i gdy ona zginie, to baron popełni samobójstwo.
A tu ktoś zasłonił dziurę w ścianie. Ciekawe, co jest po drugiej stronie.
Podobno można ten quest zrobić totalnie naokoło. I my to spróbujemy zrobić, tylko muszę sobie jeszcze poczytać, jak to zrobić.
O, to ciekawe. Ten kawałek drewna wygląda jak ułamana noga tamtego świecznika. To nie może być przypadek. Może doszło tu do walki. Poszukam śladów.
O, jest reszta świecznika. I plamy po winie. Ktoś rozbił butelkę. Evrelus Stusson. Dobry rocznik. Długo nie wietrzeje. Ciekawe, dokąd prowadzi ślad. Cholera, trop się urywa. Chyba że coś tu jeszcze znajdę. Świerczyna. Do tego okadzona dymem jałowca. Wygląda jak ludowy talizman ochronny. Ciekawe, przed czym miał chronić. Chyba nie ma tu więcej nic ciekawego.
Rozejrzałeś się już?
Na całym półpiętrze śmierdzi winem. Wiesz coś o tym?
Pewnie któryś z moich ludzi. Ochlej mordy jedne.
Dajesz ludziom Evrelus?
Oj, kurwa. To nawet ja mogłem to rozlać. Mówiłem ci, tamtej nocy byłem pijany. Ale co to ma za znaczenie? W kasztelu jest pełno miejsc, które śmierdzą winem.
W pokoju znalazłem ślady walki. Wiesz coś o tym?
Ślad walki? O czym ty mówisz?
Przypuszczam, że ktoś napadł na kogoś, pewnie na twoją żonę albo córkę. Chciała się bronić, chwyciła za świecznik, ale nie trafiła napastnika, tylko zrobiła dziurę w ścianie. Potem jeszcze się szarpali.
Nic o tym nie wiem. Tamtej nocy byłem pijany i nic nie pamiętam. Obudziłem się, gdy już ich nie było.
Przecież nie mieszkaliście tu sami. Może ktoś z twoich ludzi coś słyszał.
Wszystkich po 3 razy wypytywałem, czy czegoś nie widzieli. Ale oczywiście nikt nic nie wie.
Poznajesz ten talizman?
Tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Pojęcia nie mam.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami. No i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Nie obchodzi mnie jego życie osobiste. Chcę tylko zapytać o talizman.
Guślarz jest dosyć ciekawą osobistością. Pójdziemy do niego nie tylko w związku z tym questem, ale będzie też quest dodatkowy związany z dziadami.
Więc sobie do guślarza pójdziemy. Natomiast myślę, że możemy przejść teraz do zadania związanego z czarodziejką, z Keirą Metz. Ale quest ten popchniemy dopiero w następnym odcinku. Teraz jeszcze spróbujmy poszukać Małgosi i pokoju Ciri. Może dowiemy się czegoś, zanim wykonamy quest Barona. Oczywiście muszę się kilkukrotnie zgubić.
Czego tu szukasz, przybłędo?
A więc tu nocowała Ciri. Niejasna natura klątw. Lidia van Bredevoort. Skąd Ciri wzięła coś takiego? Dedykacja dla barona i jego żony. Mieli w Wyzimie wysoko postawionych znajomych. Ciri musiała nosić te ubrania, kiedy tu była. Wygląda na to, że wyjechała w pośpiechu. Bączek? Ciri się raczej nim nie bawiła, ale Małgosia to co innego.
Zabijesz wszystkie potwory? Wszystkie?
Ty jesteś Małgosia?
Ja! A ty jesteś Geralt!
Skąd wiesz?
Bo masz białe włosy i medalion z wilkiem! Ciri mi powiedziała!
Rozmawiałaś trochę z Ciri, prawda?
Prawda?
Mówiła na przykład, dokąd się wybiera albo czego tu szuka?
Mówiła, że szuka ciebie i czarodziejki, ale ty jesteś tutaj, to chyba cię nie znalazła. No, ale może przynajmniej pomogła temu swojemu przyjacielowi.
Poznajesz to?
O ja, mój bączek! Skąd go masz?
Znalazłem w pokoju Ciri. Jest twój?
Ciri mi go wystrugała, jak mi kiedyś było smutno. Bawiłyśmy się czasem w jej pokoju. Szkoda, że musiała jechać.
O, czyli wychodzi na to, że Ciri musiała dosyć długo tu przebywać z tą Małgosią, skoro miały czas się bawić.
Ciri chciała pomóc jakiemuś przyjacielowi. Wiesz jakiemu?
I tak dalej.
No jak to jakiemu? Jej przyjacielowi.
Dlaczego musiała uciec, to oczywiście dowiemy się wraz z postępem fabularnym.
Powiedziała, że jest w tarapatach i ona musi go uratować.
Tu chodzi o Avallac'ha, co jest w ogóle dosyć ciekawe, ale to
Nie wiesz, gdzie jest Ciri?
Nie, któregoś dnia jak przyszłam do niej ze śniadaniem, To już jej nie było.
wam rozwinę w przyszłości. Po Awallach też jest elfem,
Baron powiedział, że wyjechała.
Nie pytałaś dokąd?
poniekąd trochę powiązanym z Dzikim Gonem.
Pytałam, ale powiedział, że jestem za mała i nie muszę wiedzieć. Ale Ciri zostawiła mi prezent.
Jaki?
O, taki zielony kamyk.
No, no, ładny prezent. Schowaj go głęboko i nie pokazuj nikomu, jest wiele wart.
No dobrze, dowiedzieliśmy się wszystkiego, czego chcieliśmy.
Dzięki, miłej zabawy.
W następnych odcinkach pójdziemy dalej
Ja się nie bawię, ja pomagam. Frędzle, frędzle, węże.
questować, a ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!